Bardzo serdecznie Was witam. Miałem przez kilka godzin nagrania, ale nie na żywo. Teraz wchodzimy na żywo. Tak się składa, że w trakcie tych nagrań <clears throat> dotarła do nas informacja, która dotarła do większości z Was. To bardzo poważna sprawa, jeżeli rzeczywiście tak jest, a na to wiele wskazuje praktycznie. Są też nagrania z miejsca, gdzie <clears throat> dziś w pobliżu Lublina uderzyła rakieta, prawdopodobnie oczywiście rosyjska, ale też nigdy nic nie wiadomo. Rząd tutaj <clears throat> obraduje. My tutaj mamy teraz na łączach przygotowaną audycję na temat akurat społeczny na szczęście. Nie chcę tego tematu w tej chwili rozwijać, bo bardzo mało na ten temat wiemy. Na pewno jutro będę chciał się do tego odnieść, zebrać trochę informacji z różnych źródeł. Jest to niewątpliwie bardzo poważne i w jakimś sensie niebezpieczne, ale też pamiętajmy, że jeżeli nawet dajemy uwagę tego typu wydarzeniom, to robimy to bez lęku, <clears throat> bo taka jest zasada. Niektórzy z nas nie chcą jakby wchodzić w tę przestrzeń, w ogóle dotykać takich bolesnych i trudnych sytuacji, kiedy na przykład na teren Polski w wyniku działań wojennych obok toczących się na terenie innego kraju następuje na przykład według mnie <clears throat> niezamierzony po prostu ostrzał <clears throat> terenu Polski i <clears throat> upadek rakiety, która zniszczyła, jak widzieliśmy, jakiś pojazd i ponad dwie osoby miały zginąć. To wszystko będziemy sprawdzać i do tego się odniesiemy. Natomiast mamy zaplanowaną na dzisiaj rozmowę tutaj z Adamem Gołąbiem, Gołąb, Adam, tak, który zresztą u nas tak ostatnio pojawia się w tematach wody, również na Harmonii Kosmosu, ale się okazuje, że on robi jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz, może robi więcej takich rzeczy, ale ta jedna jest ciekawa. My zawsze przywiązywaliśmy wagę do interesów polskiej wsi, do zdrowej żywności, do kondycji finansowej w ogóle całego społeczeństwa, a w tym <clears throat> właśnie rolnicy, ludzie mieszkający na wsi, to jest tak naprawdę taka, można powiedzieć, sól tej ziemi. I okazuje się, że jest jakiś alternatywny program rozwoju wsi, nazywa się Wieś Plus, trochę tak to plus pachnie rządowymi programami, ale to program rządowy nie jest, zaraz wszystko się dowiecie. Witamy serdecznie, Adam Gołąb jest tutaj na łączach, tutaj ze mną na Zoomie i właśnie go widzę i słyszę. Cześć.
Państwu.
Adam, co to za program? Skąd się ty wziąłeś w tym programie? Jaka jest twoja rola? Podpisany jesteś dyrektor, więc tak brzmi troszeczkę, wiesz, oficjalnie. Ale program jest, rozumiem, alternatywny, bo tylko taki uzyskałby u nas jakiś czas antenowy, prawda? I mam nadzieję, jak się szczegółów więcej dowiem, że to jest rzeczywiście sensowna alternatywa wobec tego, co dzieje się do tej pory na polskiej wsi. De facto dewastacja Uprzemysłowienie, maksymalne inwestowanie tylko w wielkoobszarowe gospodarstwa, doprowadzanie małych gospodarstw do kapitulacji, do w zasadzie upadku, oczywiście chemizacja i to jest na razie obraz tak zwanej polskiej wsi. Czy jest szansa na to, by to potoczyło się w inną stronę? Witaj.
Oczywiście jest i pomysł w ogóle tego całego projektu powstał 2 lata temu w zamyśle Radosława Blocha. Jest to Polak, jest to człowiek, który bardzo, przedsiębiorca generalnie, tak, który bardzo mocno udzielał się, pomagał, tworzył różne programy, jak również prowadził wiele, wiele różnych projektów. I Krajowy Program Wieś Plus nazywa się krajowy nie dlatego, że jest rządowy, tylko dlatego, ponieważ swoim zasięgiem ma obejmować całą Polskę, a dokładnie wszystkie wsie w Polsce, których mamy około 43 tysiące. I tak jak wspomniałem, pomysł powstał 2 lata temu, natomiast Radosław nie miał po prostu pomysłów, jak można by po prostu tutaj zachęcić ludzi tutaj do współpracy. I tak naprawdę jak ja dołączyłem do tego projektu dokładnie w wakacje, bo w wakacje dowiedziałem się o tym projekcie, summa summarum można powiedzieć przez przypadek, ja uważam, że on nie ma przypadków, ponieważ pojechałem od Radka kupić biznes, jeszcze nie znałem tego człowieka, chciał sprzedać po prostu dochodowy biznes, ponieważ chciał dofinansować ten projekt. No i kiedy ja się o tym dowiedziałem, no to się go zapytałem po prostu, dlaczego ty chcesz sprzedać dochodowy biznes? A on mówi, że no ma taki projekt, który chce tutaj dofinansować, a ponieważ jest to tradycyjny przedsiębiorca, jak każdy inny, więc chciał to w jakiś sposób takiego tradycyjnego, powiedzmy sobie, jakiegoś biznesu zrobić. Natomiast nie miał za bardzo pomysłu, jak można by to właśnie do tego zaprosić innych ludzi. No i jak ja dołączyłem do tego projektu, to jeszcze dołączyłem, że tak powiem, swoje pomysły. No i powiem Państwu, że projekt Wieś Plus no, zapowiada się wspaniale, ponieważ jest przede wszystkim, dotyczy zdrowia, dotyczy edukacji, ekologii, rolnictwa, rozwoju osobistego. Praktycznie wszystko do całego projektu, o którym mogą Państwo sobie poczytać na stronie www.wieś Plus, jest podczepione kilka po prostu platform. Jeszcze, co tam jeszcze będzie, nie wiemy. Natomiast tyle, co mogę powiedzieć na ten moment, to już mamy na przykład takie platformy jak Wiejski Targ. Wiejski Targ to jest, można powiedzieć, coś podobnego do Allegro czy na przykład OLX-a, natomiast nam w tym Wiejskim Targu chodzi o to, żeby ludzie na wsi mieli bezpośredni dostęp do ludzi, że tak powiem, z miasta, żeby oni mogli sobie od nich kupować produkty. I ten Wiejski Targ będzie połączony z wieśkomatami, ponieważ wszystko jest do wsi skierowane, więc nazwy też są, można powiedzieć, akcentowane na wieś. I teraz zależy nam na tym, żeby połączyć ludzi ze wsi z ludźmi z miasta. Żeby człowiek, powiedzmy sobie, wychodzący z pracy po południu, mógł sobie odebrać paczkę, którą sobie zamówił, nie wiem, dzień wcześniej albo być może tego samego dnia, nie wiem, z warzywami, z owocami, ponieważ mamy pomysł otwierania właśnie takich wieśkomatów, coś na wzór właśnie paczkomatów, jakie są ogólnie w Polsce.
Żeby one się znajdowały w różnych miejscach w Polsce. Te wieśkomaty u nas mają być żywe i martwe. Żywe to znaczy, że człowiek mieszkający na wsi będzie mógł sobie na przykład zarobić dodatkowe pieniądze, przyjmując i wydając takie paczki, to jest raz. A oczywiście te paczkomaty stacjonarne to będą bardziej się znajdowały w miastach, tak? Bo tam no, raczej nie będzie takich możliwości, żeby ktoś mógł przyjmować i wydać paczki. Natomiast dzisiaj już są takie technologie, są już, że tak powiem, te paczkomaty nawet już z chłodniami, gdzie może być przechowywana żywność funkcjonalna. Oczywiście też nie chodzi o to, żeby ta żywność zbyt długo leżała w takim wieśkomacie, bo to ma być od razu odbierane. Natomiast ten człowiek ze wsi zamiast powiedzmy sobie na przykład oddawać do skupu, gdzie dostanie powiedzmy sobie jakąś tam marną dolę za te produkty, będzie mógł na przykład je sprzedać dwa razy drożej bezpośrednio do odbiorcy w mieście. A ten odbiorca w mieście z kolei będzie mógł kupić dwa razy taniej, zamiast szukać gdzieś też w sklepie jakichś produktów, to tutaj będzie na przykład wiedział, co kupuje, bo oczywiście każdy będzie się tam promował, że to jakieś ekologiczne, nieekologiczne produkty, każdy oczywiście będzie miał możliwość wyboru. Więc to jest jedna z platform, która ma właśnie pomagać ludziom ze wsi sprzedawać ich własne wyroby, przetwory, czy ewentualnie jakieś produkty, rękodzieło, czy cokolwiek, czym by ktoś był zainteresowany. Kolejną taką naszą platformą, która jest bardzo ważna, jest Wieśbook, czyli jest to platforma do komunikacji. Jest to platforma podobna do Facebooka, natomiast będzie się różnić tym od wszelkiego rodzaju innych platform, czy chociażby właśnie przede wszystkim tego Facebooka, że nie będzie tam tej całej wszechobecnej cenzury. Ja niejednokrotnie myślę, że Państwo też tutaj doskonale wiedzą, o co chodzi. Facebook cały czas blokuje przepływ informacji, blokuje udostępnianie postów i tak dalej. Ludzie nie mogą się swobodnie wypowiadać, a to jest stworzone przez nas i dla nas, więc my będziemy mogli tutaj decydować o tym, co po prostu będzie, a czego nie będzie. I oczywiście zależy nam przede wszystkim na wolności słowa, żeby ludzie się mogli swobodnie wypowiadać, czego niestety nie ma na Facebooku. Więc to jest kolejna rzecz. Ten Wieśbook oczywiście jeszcze dodam, będzie połączony z takim komunikatorem typu Wieśtok, czyli coś podobne. Tutaj posługujemy się po prostu nazwami podobnymi do tradycyjnych gdzieś tam komunikatorów. Natomiast to jest wszystko skierowane do ludzi na wsi, żeby oni mogli po prostu w prosty sposób sobie z tego korzystać, żeby nikt im tego nie blokował i żeby mogli się ze sobą porozumiewać. Kolejną taką platformą, która też jest tutaj dołączona, jest możliwość przez ludzi na wsiach otwierania paszopunktów. Paszopunkty są to miejsca na wzór gazopunktów, bo w wielu miejscach na wsi znajdują się gazopunkty, gdzie ludzie mogą sobie dorobić dodatkowe pieniądze przy wymianie butli z gazem. Więc tutaj będą takie paszopunkty, gdzie człowiek po prostu mieszkający na wsi u sąsiada czy kawałek dalej będzie mógł sobie zakupić karmę dla swoich zwierząt bardzo szybko. Jeżeli to ktoś sobie dobrze rozwinie, to nawet być może będzie mógł sam dostarczyć do tego sąsiada tą karmę. Plan jest po prostu na całą Polskę otwierania tych paszopunktów.
Tutaj mamy o wieśkomatach już powiedziałem. Będziemy też oczywiście promować wiejskie noclegi. Też będzie ruszać platforma dotycząca noclegów w Polsce, ponieważ mamy wiele w Polsce fantastycznych miejsc, gdzie można miło spędzić czas, mało tego, skorzystać z regionalnych produktów, czy nawet je też zakupić. Dlatego my takie miejsca będziemy promować, ponieważ jest wiele osób, które na przykład nie korzystają z dużych platform, a mają fajne miejsca, do których fajnie by było pojechać i odwiedzić, zwiedzić trochę tej Polski. Więc też chcemy to promować. Mamy pomysł utworzenia w Polsce, w każdej wsi w Polsce tak zwanych wiejskich bibliotek, żeby te biblioteki tam się znajdowały. Mamy na to pomysł. Oczywiście mógłbym na ten temat mówić bardzo dużo, ponieważ wiele firm i platform tutaj się podłącza do tego projektu, bo jest bardzo duży i każdy wnosi coś do tego projektu swoim zaangażowaniem. Więc tutaj mamy też osobnych dyrektorów do spraw poszczególnych platform i takie biblioteki mają powstawać w całej Polsce. Te biblioteki mają zawierać w sobie właśnie też różnego rodzaju pozycje, czy to właśnie też z ekologii, rolnictwa, zdrowia, rozwoju osobistego i tak dalej. Cokolwiek byśmy tam nie chcieli, tam się będzie znajdowało, żeby właśnie ci ludzie na wsiach mieli większy dostęp do, powiedzmy sobie, tej bardziej rzetelnej książki. Docelowo planujemy, żeby były te książki też w formie takich audiobooków, ponieważ dzisiaj wiemy, wiele ludzi cały czas podróżuje, nie ma za bardzo czasu i możliwości na czytanie książek, więc tutaj będzie miało możliwość, powiedzmy sobie, takich książek odtwarzania w formie audiobooków. Jedną też z kolejnych rzeczy, Janusz, tutaj taką podobną do tego, co ty tworzysz, to będzie chyba jedna z pierwszych w Polsce telewizji streamingowych. Będzie to telewizja darmowa dla wszystkich i tutaj właśnie też ludzie będą mogli się dzielić swoimi informacjami, czy to właśnie na temat ekologii, czy zdrowia, czy rolnictwa, czy rozwoju osobistego. Dołączyło do nas mnóstwo z Polski wspaniałych osób, które mają mega, mega wiedzę, którzy mają mega wiedzę, chcą się dzielić informacjami właśnie na różne tematy i ta telewizja przede wszystkim będzie dla nich. I też to będzie przede wszystkim telewizja społeczna. Aktualnie mamy fajny konkurs, ponieważ telewizja ma ruszyć od początku roku i każdy, kto chciałby zaistnieć w ogóle w tej telewizji, to teraz może nagrać jakiś 3-minutowy filmik, ponieważ będziemy zbierać te filmiki wszystkie do kupy i one tak jakby będą takim, można powiedzieć, zalążkiem, zaczątkiem po prostu kolejnej fajnej inicjatywy, która przede wszystkim ma docierać do ludzi na wsiach, którzy po prostu za pomocą jednego kliknięcia, bo te wszystkie platformy, o których ja tutaj mówię w tym momencie, one mają być podpięte pod taką jedną aplikację. Jeżeli człowiek będzie na przykład, nie wiem, chciał dodać na przykład ogłoszenie sobie na wiejskim targu, to sobie pyk, kliknie za pomocą jednego kliknięcia, wrzuci zdjęcie, opis i na przykład będzie można z tego korzystać, bo docelowo ma być tak to zrobione.
Mamy też mieć oczywiście taką platformę dotyczącą zdrowia. Moje zdrowie na wsi ma to się mniej więcej nazywać, ponieważ dobrze wiemy, pandemia pokazała nam, że miało wiele osób bardzo utrudniony dostęp do lekarzy, prawda? Wiele osób poszukiwało rozwiązań na własną rękę, no z różnym skutkiem, przykro nam to stwierdzić, wiele osób już niestety dzisiaj nie ma z nami, nie mieli dostępu do lekarzy, mieli poblokowany ten dostęp i szukali rozwiązań na własną rękę. No i z różnym oczywiście skutkiem. I my tutaj, ponieważ ja też jestem nutricjologiem, naturoterapeutą, więc mam bardzo szerokie grono znajomych, którzy zajmują się różnymi tematami ze zdrowiem. I oni dokładnie też mają być w tej aplikacji, powiedzmy sobie, umieszczeni i taki człowiek, który będzie się chciał skontaktować z kimś, jakimś specjalistą dotyczącym zdrowia, czy to, nie wiem, dietetykiem, naturoterapeutą, czy kimkolwiek innym, to on też dosłownie za pomocą jednego kliknięcia będzie mógł się tutaj z takim człowiekiem skontaktować, wybierając sobie po prostu samemu takiego człowieka, z kim chce się skontaktować. I taką jeszcze jedną ważną rzeczą i platformą, i firmą, która tutaj z nami będzie współpracować, to będzie firma KNF Team. Jest to jedna z największych w Polsce kancelarii prawnych, która, można powiedzieć, sprawuje opiekę prawną nad tym całym projektem, jak również nad ludźmi. I co tutaj mam na myśli? Firma, ponieważ zauważyła ogromny potencjał w tym projekcie, zaoferowała każdemu 6 porad darmowych prawnych w ciągu roku. Więc wszystkie osoby, które tutaj dołączą, które będą chciały zostać ambasadorami, bo my w tym momencie poszukujemy właśnie ambasadorów, czyli ludzi w poszczególnych wsiach w Polsce, które są oczywiście wolne, bo w tym momencie projekt wystartował 2 miesiące temu, mamy około 3000 ambasadorów zarejestrowanych i jeszcze około 40 tysięcy ambasadorów jest do zarejestrowania. Więc każdy, kto tutaj dołączy i pomoże nam w rozwoju tego projektu, będzie miał też między innymi, będzie mógł skorzystać właśnie, czy chociażby z tych darmowych porad prawnych, czy ewentualnie z innych rzeczy, czy ma się czymś do podzielenia, do przedstawienia i tak dalej, będzie mógł po prostu z tego skorzystać.
No więc słuchaj, to brzmi to niesamowicie, natomiast no, tak potężne przedsięwzięcie, tym bardziej, że działają już pewne rzeczy w tej przestrzeni, wiesz, są kooperatywy takie właśnie spożywcze, jest mnóstwo różnych stron internetowych, które promują kontakty między miastem a wsią. To przedsięwzięcie wydaje się być mega, ale to są koszty, więc kto ma pokryć koszty tego dużego przedsięwzięcia?
Mhm. To zależy, jakie masz koszty na myśli, bo teraz tak, nie ma tutaj, jeżeli o nas chodzi, to my jesteśmy tak jakby firmą, która połączyła tych wszystkich ludzi, którzy mogą coś zaoferować. Więc to, co my oferujemy, to jest to tak jakby umieszczone w jednym miejscu, tak, i skierowane do jednej grupy ludzi, czyli do ludzi mieszkających na wsi. Więc my tak naprawdę nie ponosimy kosztów żadnych związanych z platformą prawniczą czy jakąkolwiek inną, bo to te firmy świadczą te usługi. My tylko złączyliśmy to po prostu w całość.
Mhm.
I te firmy będą świadczyć usługi na podstawie, ale to jakiś konglomerat powstaje, tutaj jedni będą musieli włożyć więcej, drudzy mniej. Czy to macie jakoś zaprojektowane, w jaki sposób to będzie ta logistyka, wiesz, finansowa i menedżerska funkcjonowała, bo to jest duża sprawa. Ja mam świadomość, jak to pracuje przy społecznych projektach, widząc na przykład przy parlamencie, ludzie po prostu chętnie się wypowiadają, chcą głosować, chcą rządzić czasami, ale nie przejmują się tym, na przykład, że pieniędzy na to nie mają, po prostu uważają, że te pieniądze są, ale na przykład nawet jak ktoś za nich płaci, to tego nie doceniają, więc wiesz, to jest naprawdę duża sprawa. To się na entuzjazmie utrzyma 3 miesiące, natomiast dalej trzeba poważnej infrastruktury, czy to na przykład jakiś grant, czy jakieś zewnętrzne fundusze, żeby się nie stał człowiek zależny i projekt od systemu, no bo tutaj też można szybko polec, nie?
Mhm. Tak, zgadza się. Mamy rozwiązania no, na wszystkie kwestie generalnie. Jak wspominałem, te platformy, które tutaj powiedzmy są, czy to firma prawnicza, to oni wszystko załatwiają, można powiedzieć, we własnym zakresie.
Mm.
Nasze zadanie przede wszystkim polega na tym, żeby wypromować cały projekt w Polsce. I dlatego nam właśnie potrzebni są ambasadorzy, którzy dotrą do ludzi w Polsce. Oczywiście ci ambasadorzy, ponieważ my współpracując z dużymi firmami w Polsce, oczywiście te firmy będą miały z tego korzyści finansowe, ponieważ oni oferują oczywiście na przykład tych 6 darmowych porad w ciągu roku, ale jeżeli ktoś będzie się decydował po prostu na współpracę z taką kancelarią, to oczywiście ta kancelaria tu wtedy zarabia pieniądze, tak? A wtedy ta kancelaria dzieli się, można powiedzieć, tym swoim dochodem, który ma, z firmą. A ponieważ firma dostanie jakiś, powiedzmy sobie, jakieś wynagrodzenie za to, to ona podzieli się z każdym ambasadorem po prostu tym dochodem. Dlatego każdy ambasador tu nie będzie tylko charytatywnego działania, bo też ten ambasador będzie mógł dostać środki dzięki temu, że te firmy tutaj mają możliwość dotarcia, czy to ze swoim programem, czy to ze swoją usługą, do dużej liczby osób mieszkających na wsi, ponieważ na wsiach jest wiele rzeczy, które ludzie potrzebują, tak? Niekoniecznie wiedzą, gdzie je znaleźć. Na przykład też nie wiedzą, jak na przykład się pozbyć, ponieważ też na wsiach marnuje się wiele rodzaju sprzętu, prawda, który po prostu traci na wartości, a dobrze wiemy, że pieniądz traci na wartości i produkt, który już leży. Poza tym też są gdzieś miejsca, w których na przykład no, nie ma już osób na tym świecie i ludzie nie wiedzą, co zrobić z danym, nie wiem, kombajnem albo czymś tam jeszcze i ludzie by się z chęcią tego pozbyli. No więc ludzie, nie mając tej przepływu informacji, tutaj mogą sobie właśnie pomóc między tym, że wchodzą na taki wiejski targ, na przykład będą wiedzieli, o kurczę, sąsiad ma do sprzedania tam jakiś, nie wiem, ciągnik, czy jeszcze coś innego, a ja z chęcią na przykład to kupię, nie?
Więc tutaj te firmy, które tutaj biorą udział w tym projekcie, one po prostu będą się dzielić z nami, jako tym pomysłodawcą tego, po prostu procentem. A my ten procent będziemy mogli rozdzielić wśród ambasadorów, którzy pomogą nam po prostu w rozwoju tego całego projektu w Polsce.
No to widzę, że naprawdę nie tylko, że ambitne, ale przemyślane, oby ta infrastruktura, właśnie ta logistyka zagrała, bo połączenie tych wszystkich żywiołów to jest naprawdę duża sprawa. Sam pomysł jak najbardziej absolutnie w dobrym kierunku. Dobrze też będzie, jeżeli ta żywność, jeśli chodzi o sprawy tego aspektu, no miała walory właśnie żywności ekologicznej. Ty w tych tematach jesteś zaangażowany, więc też jakąś rękojmią jesteś tego, że po prostu no, będziesz dbał o to, by mocno promować tych rolników, tych wytwórców, czy tam to mogą być firmy rolnicze, które stawiają na zdrową, prawda, niskochemizowaną, czy w ogóle niechemizowaną żywność. Także w jaki sposób tutaj, aha, jeśli chodzi o ambasadorów, powiedziałeś, szukacie ich, oni mogą w przyszłości liczyć też na jakieś, powiedzmy, natury finansowej, jakieś zwroty kosztów, to wszystko zależy, jak to się rozwinie. A na jakiej stronie wieśplus.pl, jak brzmi jakby nazwa jeszcze raz strony internetowej i gdzie się komunikować, jakby ktoś był zainteresowany udziałem w tym projekcie?
Mhm. Oczywiście www.wieśplus.pl. Na naszej stronie ja akurat właśnie jestem ambasadorem dyrektorem do spraw współpracy z ambasadorami, czyli ja pomagam ludzi przeprowadzić właśnie i znaleźć ewentualnie, ponieważ wchodząc na stronę, tam w prawym górnym rogu na stronie możemy sprawdzić, czy dana wieś jest wolna. Mamy tam podpięte około właśnie 43 tysiące wsi i każdy, wybierając województwo, powiat, gminę i wieś, może sprawdzić, czy dana wieś jest wolna, czy jest zajęta. Więc wszelkiego rodzaju informacje udzielam telefonicznie, można do mnie zadzwonić, jak również popatrzeć, przeczytać sobie, co jest dostępne na stronie. Na stronie też jest harmonogram spotkań. Są też spotkania oczywiście z poszczególnymi firmami, które prowadzą spotkania i mówią, jak dany człowiek może skorzystać tutaj właśnie na współpracy, czy czego on może uzyskać od danej firmy, tak? Więc jest wszystko na naszej stronie, a oczywiście czego nie ma i kto będzie się chciał dowiedzieć czegoś więcej, to oczywiście może do mnie też zadzwonić na numer telefonu.
Z tego by wynikało, że dużo pracy zostało już wykonanej takiej organizacyjnej. To znaczy oficjalnie projekt jest od kilku miesięcy, ale wcześniej musiało się chyba dużo pracy wykonać przygotowawczej, prawda? Kto to robił?
No tak, zgadza się. No, Radosław, ponieważ tak jak już wspominałem, ja przysłowiowym przypadkiem podłączyłem się do tego projektu, bo gdybym nie chciał, powiedzmy sobie, nie szukał jakichś różnych okazji, to być może bym się nie dowiedział, tak? Więc Radosław chciał to po prostu tworzyć jako zwykły projekt biznesowy. Natomiast zobaczył, że jeszcze jak spotkaliśmy się i zaczęliśmy rozmawiać i ja dorzuciłem swoje jeszcze pomysły, to nagle projekt zaczynał się rozwijać. Wrzuciłem pomysł telewizji, nagle znalazły się wspaniałe osoby, które w ogóle miały kontakty w ogóle byli prezenterami, dziennikarzami i tak dalej i zaczęli dołączać do tego, więc my zaczęliśmy być po prostu w szoku, jak to szybko po prostu ruszyło i jak szybko znaleźli się w ogóle ludzie chętni po prostu do współpracy. My sami jesteśmy w szoku, że to tak szybko idzie.
No to dobra, tak trzymać, słuchajcie, NTV jest zainteresowane oczywiście też wspieraniem tego typu inicjatyw, także na razie gratulujemy, ale też życzymy olbrzymiego tutaj jak to samozaparcia, <laughs> energii, prawda, żeby to przerodziło się w prawdziwy sukces.
Dziękujemy.
Polska potrzebuje absolutnie alternatywnego systemu społecznego, gospodarczego, politycznego. Wiemy, że od góry to w zasadzie nie da się tego zrobić. Wszelkie działania oddolne, budowanie jakby równoległej Polski. Ja traktuję ten wasz projekt jako po prostu część tych wszystkich działań w Polsce oddolnych, których celem jest stworzenie po prostu takiej Republiki Wolnych Ludzi, tak po prostu przestrzeni takiej społecznej, która funkcjonuje sobie tak po prostu jak gdyby nigdy nic, jest równoległym społeczeństwem, alternatywnym społeczeństwem i tak zresztą jak interesujesz się tą tematyką też duchową, czy tych wszystkich przemian, wyraźnie mówi się w tych ważnych przekazach, że jesteśmy na etapie po prostu de facto przechodzenia do nowej jakby rzeczywistości. I to będzie tak dosyć wyglądało, jakby żyjąc obok jednych, tworzymy trochę inną rzeczywistość i teraz mamy te doniesienia przecież bardzo dramatyczne o tym, co stało się tam pod Lublinem, prawda? I jest jakieś zagrożenie, jest myślenie w kategoriach wręcz już może konfliktu jakiegoś zbrojnego na szerszą skalę, a my musimy tu równolegle skupiać uwagę na tym, że nasz świat wygląda inaczej. W naszym świecie nie ma wojny, w naszym świecie jest racjonalność, jest harmonia, jest zdrowie, prawda, jest rozwój osobisty, ludzie po prostu są, życzliwość między ludźmi i na czym oczywiście skupiasz uwagę, temu nadajesz energii, więc w tych trudnych czasach cieszymy się z takich właśnie pozytywnych działań, a jak to się mówi, kompletnie ignorujących te wszystkie zapowiedzi, że tu będzie jeden wielki kolaps. Po prostu kto chce, to niech upada, my mamy wzrastać. Zgadza się, Adam?
Tak, dokładnie. I myślę, że wszyscy to doskonale rozumiemy. Dlatego cieszę się, Januszu, że mogliśmy się tutaj tym z ludźmi podzielić, bo rzeczywiście projekt na dzisiejsze czasy no, jest po prostu niezastąpiony. To, co tutaj nawet się zaczęło dziać, to ja nawet nie przypuszczałem, że tak się będzie działo.
Mhm.
My jeszcze nawet nie wiemy, bo co chwilę ktoś dołącza, jakiś nowy człowiek i on mówi, że on ma takie pomysły, że on by chciał zrobić to, że on ma, że to, że tamto. I my już mówimy, ludzie, kiedy my to wszystko zrobimy, tak? <laughs> Także
Rusza, co się dzieje? Co się dzieje? Gdzieś masa krytyczna zostanie niedługo przekroczona. Tutaj ja widzę w wielu miejscach to przebudzenie. Teraz byłem choćby, jak się nagle właściciel pola zbuntował przeciwko temu, że bezkarnie wykorzystywano jego pole, żeby jeździć i budować stację GSM-u na pięknym szczycie tam w Międzygórzu. Nagle się okazało, że stawili czynny opór, że jest olbrzymie poparcie społeczne dla nich, że nagle te potężne korporacje Napotykają na normalny obywatelski opór, gdzie ludzie bronią swoich najbardziej elementarnych praw. I tutaj też tak, bronimy prawa do zdrowej żywności, prawa do godnego życia. To, co nam system zabiera, my po prostu chcemy sobie sami zbudować. Nie chcemy nic od systemu, chcemy tylko jednego, żeby system nam nie przeszkadzał. Zgadza się?
Tak jest, dokładnie.
Dziękuję Ci bardzo, trzymam kciuki, na pewno będzie okazja nieraz jeszcze rozmawiać o tych projektach, one się też będą łączyły na pewno z tymi działaniami, też może Parlamentu Wolnych Ludzi, tych wszystkich działań związanych z tym, co też i nasza telewizja robi, także serdecznie pozdrawiamy, trzymamy kciuki i współpracujmy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję Wam bardzo za spotkanie.
Cześć. Wspaniali widzowie i goście NTV. Nasz projekt funkcjonuje prawie 10 lat. Wszystko przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół NTV.